Hej, tu Mari Mari, zapraszam do subskrypcji kanału. Dzisiaj kolejny odcinek konkursowy. Dzisiaj w roli głównej Niula, czyli Ania ze Szczecina, Natko Drapiemy i Pati Klima. Zaczynamy z drapkami od Niuli. Pokażę Wam może tak, od 41 do 54 jest Niula. O, więc Aniu, trzymaj kciuki, a Was wszystkich zapraszam na kanał Ani, zostawienia serduszek i wszystkiego, co trzeba, jest wygrana. Mamy 2 złote, powinno być F, OK, zapisujemy. Zdrapka numer 41 jest 2 złote. Kolejna zdrapka z numerem 42. Mamy wszystkie inne liczby. Dajcie znać, czy Wam się taki konkursik podoba. Tutaj jest pusto. Zapisujemy 0. Teraz zdrapka 43. Dalej Ania w grze, ale pusto. Zapisujemy 0. Zdrapka z numerem 44. Kanał Ani polecam. Bardzo fajnie prowadzi, też są fajne konkursy, naprawdę bardzo mi się podoba. Ta zdrapeczka też jest pusta. Kolejna to zdrapka z numerem 45. Ciekawe, ile dzisiaj trzynastek wpadnie. Tutaj nie ma. Zapiszę sobie tylko 46. Dalej Ania w grze. Mamy 11, 17, 39, 32, 33, 23 i 41. Także pusto. 47 jest również od Ani, ale to już wiecie. O, jest trzynastka, jest wygrana. Super. 42, ale nas interesują tylko trzynastki. Jest 2 złote. Powinno być gdzieś jakieś F. Jest. Zapisujemy. 2 złote. Na razie największą wygraną jest 10 zł. Także czekamy na coś ekstra. 48. Aniu, trzymaj kciuki. O, dobrze trzymasz. Bo trzynastki u Ciebie wpadają. O, jest druga trzynastka. Super. 40. O, trzecia trzynastka.
37 i 38. Raz, dwa, trzy trzynastki w zdrapce numer 48. A mamy 5 zł, 5 zł i 5 zł 15. Kontrolne B, czyli Ania teraz wychodzi na prowadzenie. Zapisuję 15 zł, zdrapka numer 48. Zdrapka 40, numer 49. Szukamy dalej trzynastek. O, kolejna trzynastka u Ani pod rząd. Tu jest 2 zł. Kontrolna F, zapisujemy. Zdrapka 50. Nawet szybko się drapie, powiem Wam, takie szybkie te zdrapeczki są. Trochę musieliście poczekać na mnie, no ale już konkurs przeprowadzam. Najpierw jedna paczka, potem druga, a jak jeszcze będziecie chcieli, to może się jeszcze kiedyś skuszę na taki konkursik. Wszystko zależy od Was, bo wiadomo, te zabawy są dla Was. 51 pusta. Wpisujemy 0. 52. Wpadnie jeszcze jakaś trzynasteczka. Czy nie wpadnie? Tutaj nie ma. Wpisujemy 0. Teraz 53. Zdrapeczka. Pamiętajcie też, żeby na kanał Mateusza zajrzeć i zobaczyć, komu idzie lepiej. A komu pójdzie lepiej, będzie drapał krzyżówkę dużą za 30 zł. Tu jest puste. Tak żeśmy się z Mateuszem umówili. 54 to jest też jeszcze od Ani. O, kolejna trzynastka. Ma Ania szczęście do trzynastek. A tu co mamy? 2 złote. Jest F, jest. Ok. Mamy wygrane. Teraz przechodzimy. Teraz będą zdrapki od Natalii, a na końcu jest od Pati. Czyli na kanał Natalii też Was serdecznie zapraszam. Natalko, trzymaj kciuki, żeby trzynastki u Ciebie też wpadały. Na razie mamy inne liczby. Pamiętajcie o zostawieniu łapek, serduszek i wszystkiego, co trzeba. Oczywiście subskrypcji, jak kogoś nie subskrybujecie, chociaż w to wątpię. Natalia dalej w grze. Mamy 20, 58, 40, 46, 41 i 25. Także tutaj pusto.
No, wybrałam tą zdrapkę, bo tak jest z trzynastką i w dodatku wyszła w dniu moich urodzin. Sobie myślę, a może to jakiś znak, trzeba ją wziąć. Ale czy da coś fajnego, czy nie da, to się okaże. O, jest 13 u Natalii, a pod trzynastką kryje się 2 złote. Jest F, wpisujemy 2 złote. Kolejny to też jest od Natalii. Gdzie są te trzynastki? Tutaj nie ma. Wpisujemy 0. Tutaj też jeszcze będzie Natalia. Jeszcze raz Wam dziękuję wszystkim za udział. No niestety tutaj trzynastki nie ma. I teraz zdrapka z numerem 60 będzie od Patrycji Klimy. Szukamy trzynastki, a mamy takie liczby trochę inne. Także Pati bardzo mi przykro. A teraz zobaczmy, co dzisiaj wpadło fajnego. Tutaj wpadło 2 złote, 2 złote u Niuli, 4 złote u Niuli, 6 złote u Niuli, 8 złote u Niuli i tu 15. Także mamy 8 i 15 u Ani i 2 złote u Natalki. Także dzisiaj wyszło całkiem przyjemnie. Zapraszam Was na kolejną część. Do zobaczenia. Pa!